No dokładnie, to samo chciałem powiedzieć, moi drodzy. Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Dzisiaj mamy powtórkę, w której mapa dość rzadko pokazywana, bo to przedmieście, więc stwierdziłem, że no jest to jeden z powodów, dla których tę bitwę warto wam pokazać. Kiedyś przecież tę mapę rzucało normalnie na 10. tiery. Dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie o tej mapce, czy ją lubicie na niskich tierach i czy chcielibyście ją na przykład znowu zobaczyć na tierach wysokich, czy też nie. Dzisiejszym bohaterem jest Rafa Chwat, który jest za sterami OIK. Losowanie na 5. i 6 tiery z dwoma artyleriami. OIK, japoński czołg ciężki, który no jak do gry wchodził, jak wchodziły japońskie czołgi ciężkie, no to i OI Experimental pod wieloma względami było ciekawe, chociaż ja na początku nie mogłem się do niego przekonać. OIK był cudowną maszyną, no i bardzo, bardzo dobre wyniki ludzie na tym kręcili. Po pewnym czasie linia doczekała się pewnych nerfów. Oczywiście w tak zwanym międzyczasie był też buff do typa 5, dodano mu trolla. Ten czołg zrobił się dużo bardziej grywalny, a nawet zrobił się no, bardzo dobrą maszyną, która jednak no, nie do końca wymagała aż takiego myślenia, bo ten troll, którym posiadał, był przepotężny, można było robić ładne wyniki, a przede wszystkim tymi pociskami odłamkowo-burzącymi bardzo dużo uszkodzeń zadawało się czołgom, nawet dobrze ustawionym, dobrze opancerzonym, więc z czasem Wargaming znowu japoński czołg znerfił i niestety znerfił do tego stopnia, że po prostu to jest tak, jakbyście wzięli rozgrzany nóż i obcięli tamtej maszynie po prostu jaja. Teraz topowych maszyn na randomach prawie się nie widuje, ale jak widać, no OIK-iem można od czasu do czasu coś zagrać, chociaż też jest ich dużo mniej niż było kiedyś. Jak gracie na tierach szóstych, tych OIK-ów aż tak dużo się nie spotyka. Ja dzięki linii japońskiej zrobiłem swojego pierwszego pula na OI Experimental. Przecież u Fai ta bitwa była zresztą u mnie na kanale też. Potem w przeciągu tygodnia na Oni zrobiłem drugiego pula, więc no dobrze, dobrze tę linię wspominam, nawet bardzo dobrze. Zresztą wiele osób sobie robiło ze mnie podśmiechujki, że japońskie czołgi ciężkie zostały dodane do gry tylko po to, żeby Ded w końcu mógł zrobić swojego pierwszego pula. Coś w tym jest. Ale że można coś jeszcze tym trollem zagrać, pokazuje ta bitwa i takie chociażby strzały. Rafa ma w tym momencie prawie 2000 uszkodzeń zadanych, 400 asysty, jednego fraga i wynik tej bitwy to jest 5 do 4. Oczywiście White Park, no bo ta mapa po angielsku bodajże tak się nazywa, ma ten plus dla takich czołgów jak OIK, dla takich kloców, że nie trzeba za dużo jeździć, więc to jest na pewno dość ważne. Ja pamiętam, jak na tej mapie na T34 czy na T30 grało się na środku i robiło się naprawdę świetne wyniki, ale oczywiście mapa została przerobiona i z czasem ściągnięta na niższe tiery. Tak samo zresztą jak się stało z prowincją po jej powrocie, że też na wysokich tierach okazało się, że ta mapa średnio jest grywalna, nie dostarcza aż tylu przyjemności, raczej często frustruje, że została ściągnięta na tiery niższe. Więc czasami warto sobie zagrać właśnie tymi nie tylko czołgami poziomów 8, 9, 10, a jednak właśnie ten 5, 6, 7, żeby zobaczyć mapy, które niekoniecznie na co dzień musimy spotykać, albo niektórych w ogóle nie spotkamy grając na tierach wysokich. 2262 uszkodzenia zrobione. Nie oszukujmy się, na tej mapie raczej nie ma brawurowych pościgów, fantastycznych wybuchów, fantastycznej jazdy samochodem Cinquecento. Nie, tu zazwyczaj jest właśnie wychyl się, strzel, schowaj się i ta mapa dla trolli jest naprawdę w porządku, bo też dobre wyniki na tej mapie widziałem na KW2, który właśnie wykorzystywał jakieś tam momenty tego, że ktoś wyjechał na środek albo wychylał się, oddawał potężną plombę i się chował na czas przeładowania. Oikiem jest o tyle łatwiej, że czołg ten jest w stanie odbić no, sporo więcej niż KW2. Jednak kawulec poza trolem to tam ani nie ma pancerza, ani nie ma mobilności. Oik jednak czasami coś jest w stanie poodbijać. Oczywiście zależy też od tego, kogo mamy naprzeciwko, jakiej amunicji używa, ale jest to maszyna wciąż, która wciąż przy odpowiednim losowaniu, no, będąca postrachem gdzieś tam dla tych niższych tierów, a na pewno będąca czołgiem dość trudnym do pokonania. Tutaj widzieliśmy na minimapie, że podjeżdżał KW2, więc spodziewać się go zaraz możemy. Pamiętajcie, że KW2 jak strzelicie pod wieżę, to jesteście w stanie znaczy teraz już chyba nie zone-shotować, ale przed tymi zmianami do HP-ków, to mogliście załatwić KW2 swojego vis-a-vis pełnego, właśnie strzelając odpowiednio pod wieżę i dostając, znaczy, no, tak, to jest mogę uznać, że to jest miejsce pod wieżą i dostając odpowiednią penetrację i oczywiście obrażenia byście ściągnąć w stanie takiego KW2 na strzał. Nie wiem, czy to teraz jest możliwe, czy KW2 może zdjąć KW2 na strzał. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy to już jest niemożliwe. Teraz bardzo ładny tutaj wyjazd naszego bohatera. Wykorzystał to, że od KW2 nie zebrał jakoś solidnie. Wiadomo, radziecki ten czołg z trolem ma długi czas przeładowania, więc wyjechanie, oddanie strzału, chociaż ja uważam, że tutaj ta plomba mogła być zdecydowanie lepiej zrobiona, bo gdyby pocelował w odpowiedni punkt, to pewnie ta KW2 zostałaby totalnie na ogryzku i można by ją taranem dobić, a tu jednak strzał był Po prostu przyzwoity, no i ładny taran. Wiemy, że OIK jest bardzo ciężki, więc to też należy często wykorzystywać, jeżeli macie taką możliwość, żeby staranować przeciwnika. 11 do 8, 3851 uszkodzeń. Poszukiwanie teraz tego Pancera 4H. No pogoń za nim nie jest na pewno łatwa, bo my jesteśmy dość wolni, ale tutaj spotowanie go umożliwiło ubicie tej maszyny przez naszą artylerię. No i jeszcze zostają 3 pojazdy, dwa czołgi KW1 i T34, jeden niszczyciel czołgów, czyli AT2. AT2, mamy na niego przestrzał. Skupiony dział do końca, wchodzi pięknie teraz za 493. Warto tu zwrócić jeszcze uwagę, że pociski odłamkowo-burzące mają 75 peny, 890 uszkodzeń na strzał średnio. Średnia penetracja na hitach to 150 przy 700 zadawanych uszkodzeniach i przy tych samych uszkodzeniach penetracja na pocisku zwykłym przeciwpancernym wynosi średnio 121 mm. 4344 uszkodzenia, T34, no praktycznie jest na dobicie, wystarczy teraz tylko odpowiednio trafić w ten czołg. Jest, on się od nas odbija. Jeszcze nawet nie jest na plujce, chyba tylko na tej większym działku. 4504 uszkodzenia zrobione, no i zostaje już tylko KW1. Na początku zastanawiałem się, czy on nie jest na awku, ale jak popatrzymy sobie na minimapę, to widzimy, że nie. Czołg ten się jak najbardziej porusza. Jest do wyfarmienia jeszcze lekko ponad pół tysiąca uszkodzeń. Widzimy, że poradził sobie z pancerem 4H. Jedna z naszych artylerii nie trafiła. 4 fragi M44, jedna Bishopa, 5 fragów artylerii na tej mapie. No ale wiemy, że M44 to jest jedna z najpotężniejszych artylerii w grze, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, ile znaczy na swoich tierach. No i Bishop też na tak małej mapie potrafi być mocno irytujący, bo nie ma problemu z zasięgiem, jeżeli się odpowiednio ustawi, tak jak chociażby nasz Bishop. Widzicie, niewiele, nie bardzo musiał nawet odjeżdżać od bazy, mapa mała, więc umożliwia mu łatwiejszą grę. Teraz zobaczcie, celowanie ładne po tyłku i wykończenie tej maszyny za 571 uszkodzeń. Piąty frag, zobaczmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę to nasz dzisiejszy bohater uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego, stalową ścianę oraz dużego kolibra. Było tu 875 punktów asysty, 5075 uszkodzeń własnych oraz 5 fragów, co dało naszemu bohaterowi bardzo przyzwoity, bardzo ładny wynik bazowego expa, prawie 1900 punktów, konkretnie 1880. Rafa, gratulacje za wynik. 10 strzałów tylko oddanych, wszystkie trafione, 6 z penetracją. Na te 5075 uszkodzeń zrobionych 1332 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane lekko powyżej 1,5 kilosa, na czysto zarobione z kontem premium 65,5 tysiąca kredytów, expa wpadło 5640 punktów. Moi drodzy, jeżeli gracie jeszcze OI-kiem, to piszcie, co o nim sądzicie w komentarzach, a jeżeli porzuciliście ten czołg, to co było powodem, że sobie odpuściliście granie na nim? Chętnie poczytam wasze komentarze. Rafa, jeszcze raz dziękuję za podesłanie mi powtórki, gratuluję tutaj wyniku. Wam dziękuję za obejrzanie tego materiału, dziękuję też jak zawsze moim patronom oraz wszystkim osobom, które nie przewijają reklam, za wasze wsparcie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dzionka. Zerknijcie w komentarz, w opis filmu, tam są linki do moich mediów społecznościowych. Zachęcam, żeby zostawić followki. Ja na dzisiaj się z Wami żegnam. Miłego dzionka, trzymajcie się, cześć!